Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Redstone'em. Latanie muszę sobie włączyć. Jak widzieliście, to przedstawię wam prosty mechanizm ukrycia przejść w suficie i w podłodze. Póki co robię proste mechanizmy, ale potem mogą się skomplikowane pojawić. Bo zanim to zrobię, chcę pokazać wam działanie Redstone'a. System jest dość prosty. Znaczy, będę pokazywał tylko zamykanie. W podstawach Redstone'a... No, to nie ta ściana. W podstawach Redstone'a pokażę, jak zrobić takie magiczne miejsca, które działają na wszystko, co daje sygnał, ale do bloku. No oprócz tego też można byłoby to przerobić na płytki naciskowe, ale nawet guzik zadziała bez problemu. Nieważne czy kamienny, czy drewniany. Czy itemki mi się dublują, bo jestem na kreatywie, bo to odpada od ściany. Ale normalnie to nie będzie dublować się. No to jeszcze repeaterem zasilić, ale to nie strzepnie itemków. Oczywiście uderza. Tak fajnie można zegarek zrobić, no. Dobra, nie o to chodzi w tym odcinku. Zepsułem. Aha, pewien błąd. W tym odcinku chciałem wam pokazać... Proszę, jak się zepsuł. <laughs> Chciałem wam pokazać po prostu mechanizmy, jak zrobić ukryte wejście w podłodze i w suficie. To wygląda lustrzanie po prostu. Tylko redstone zawsze jest u góry, to trzeba zapamiętać. No to co, najpierw wam pokażę w suficie. System jest dość prosty. Nie trzeba używać tych bloków, można od razu repeaterów, tak samo jak pokazałem, jak będę pokazywał w tym, jak tu, ale po prostu estetycznie to wygląda jak tylko pistony widać. Jak tylko tak widać, a nie, że tutaj są dziury z repeaterami. A po drugie, nie da się tam nic zepsuć wtedy.
Jak chcecie, to mogę mówić, jak to działa. To nie jest w wielu mechanizmach dość trudne. Ogólna zasada działania. Czyli te pistony pchają to do środka i te pistony są wypychane. To tyle. Bo tu redstone nie jest. Nie będę mówił, jak redstone przechodzi, tylko po prostu jak działa. A tutaj jest drugi system, który robi to w podłodze. Znaczy w suficie, tam było w podłodze. Widzicie? To może być sufit i to może być każdy blok, który piston może przesunąć. Nawet liście by powinny być. Wiadomo, niektóre bloki się bugują, tam znikają i tak dalej. Trzeba powiedzieć, liście nie przyklejają się. Wszystko, co się przykleja. Bloki, bloki. Sandstone. Tu, tu i tu, tu. I można zawsze ukryte przejście zrobić. To działa z każdymi blokami. Tutaj mam identyczną sprawę. Ten repeater jest do wejścia, ponieważ to musi być przez repeater. Ja dam tu dźwignię obok, żeby po prostu się przez repeater nie bawić, ale równie dobrze mogłem tu postawić. To jest po prostu gotowy mechanizm. To jest akurat do sufitu, więc tutaj redstone musi tak być, nie może być inaczej. Od dołu zasilanie, czy tam łuk w dół może być ewentualnie, ale i tak dziura w podłodze się robi. A tu możemy to trochę przerobić, tu wejście. Gdzieś. No. Zawsze możemy coś przerobić, nie musi być idealnie zawsze tak samo. Takie zasilanie. Dobra, no to kończymy ten odcinek, zobaczymy się w następnym za tydzień. Myślę, żeby zrobić coś bardziej skomplikowanego, ale po co ten bloczek? No. Jeszcze nie wiem, co zrobię na następnym odcinku, ale zobaczymy. Oraz szykuję się pomału do takiego poradnika, jak działa redstone. To się wielu osobom przyda. Czy na YouTubie, czy w ogóle w grze. Nie, bo to nie jest trudne, podstawy nie są trudne. Czyli nie mieszając bloków żadnych po prostu. Tam NPC powinny być, ale nie wiem, czy nie wymarły. A, mapy nie mam. No, to na razie wszystkim do następnego razu.